Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Niechciany duet. W małym miasteczku otoczonym zielonymi wzgórzami i pachnącymi sadami znajdowała się niezwykła szkoła muzyczna. Jej mury z czerwonej cegły skrywały w sobie sale wypełnione instrumentami i dźwiękami. To właśnie tutaj uczyły się dzieci, które kochały muzykę całym sercem. Wśród nich były dwie początkujące pianistki, Hania i Amelka. Hania uwielbiała grać na fortepianie. Gdy tylko siadała przy lśniącym instrumencie, jej palce tańczyły po klawiszach z lekkością motyli. Ćwiczyła sumiennie każdego dnia, nawet kiedy pogoda kusiła zabawą na dworze. Jej gra była precyzyjna i dokładna jak zegarek. Jeśli jakiś fragment nie wychodził jej zbyt dobrze, potrafiła go ćwiczyć przez kilka godzin. Aż do momentu, gdy była zadowolona z efektu. Amelka też grała na fortepianie, ale zupełnie inaczej. Zamiast ćwiczyć zadane melodie do perfekcji, często zapominała się i zaczynała improwizować. Lubiła też dodawać coś od siebie do znanych utworów. Czasem podczas występów publicznych myliła nuty, ale grała z sercem i emocją. Jej muzyka miała w sobie coś, co poruszało słuchaczy. Nie umiała być tak dokładna jak Hania, ale potrafiła oczarować dźwiękiem każdego. Choć obie grały na tym samym instrumencie, były zupełnie różne. I właśnie dlatego nie potrafiły się polubić. Wszystko zaczęło się w pierwszej klasie szkoły muzycznej, kiedy obie wzięły udział w konkursie dla najmłodszych uczniów. Hania zagrała bardzo trudną etiudę, z kolei Amelka delikatną melodię. Zwyciężczynią okazała się Hania, pokonując Amelkę o włos. Jury złożone z nauczycieli szkoły, po ogłoszeniu werdyktu, przyznało, że decyzja była bardzo trudna i jedynie drobiazgi zdecydowały o zwycięstwie Hani. Amelce było bardzo przykro, kiedy się o tym dowiedziała. Od tamtej pory jej rozczarowanie i niechęć skupiły się na Hani. Hania także dostrzegała w koleżance swoją największą konkurentkę. I w ten sposób rozpoczęła się rywalizacja, która trwała przez kolejne lata. Dziewczynki nieustannie porównywały się ze sobą, przechwalały się, która z nich gra trudniejszy utwór, albo która nauczyła się pierwsza nowej etiudy. Nie rozmawiały ze sobą i traktowały się jak powietrze. Ale zawsze miały się na oku i obserwowały, co robi ta druga. Na wspólnych zajęciach z teorii muzyki zawsze siadały po przeciwnych stronach sali.
Kiedy jedna z nich zadawała pytanie pani nauczycielce, druga przewracała oczami. Gdy Hania dostała piątkę z pracy domowej, Amelka zaciskała zęby. A kiedy Amelkę wyróżniono za występ podczas szkolnego recitalu, Hania udawała, że akurat coś wypadło jej z piórnika. Rodzice dziewczynek, chcąc nie chcąc, także włączyli się w tę walkę. Tata Hani często chwalił córkę za jej perfekcję techniczną. Podkreślał przy tym, że na samych emocjach Amelka nie zajdzie zbyt daleko. Z kolei mama Amelki lubiła powtarzać, że choćby Hania ćwiczyła godzinami, to i tak nie uda jej się wytrenować takiej wrażliwości i uważności na dźwięk. Te komentarze utrwalały się dziewczynkom w głowach, potęgując ich wzajemną niechęć. I tak mijały lata. Hania była coraz bardziej precyzyjna, z kolei Amelka wzruszała publiczność. Obie były zupełnie inne, choć równo utalentowane, ale nikt nigdy nie powiedział tego głośno. Pewnego dnia do szkoły muzycznej zawitała pani Celina, nowa dyrektorka. Uwielbiała otaczać się muzycznymi akcentami, dlatego codziennie nosiła kolczyki w kształcie kluczy wiolinowych, a jej szyję ozdabiał szal w nutki. Pani Celina była fanką wspólnego muzykowania i wierzyła, że gra zespołowa zbliża ludzi. Gdy tylko objęła swoje stanowisko, ogłosiła, że z okazji nadchodzącego jubileuszu szkoły odbędzie się wielki koncert galowy. Chcemy pokazać, jak wiele piękna tkwi w naszych uczniach, mówiła z entuzjazmem. Przygotujemy występy solowe oraz zespołowe. Nasi uczniowie stworzą duety fortepianowe, tria oraz kwartety. Wśród dzieci zawrzało, a najwięcej emocji wzbudziły duety fortepianowe. To oznaczało grę na cztery ręce na jednym instrumencie. Tego w szkole jeszcze nie było. Uczniowie mieli zostać przydzieleni do zespołów przez nauczycieli, którzy w tym celu zorganizowali specjalne zebranie. Później pani dyrektor uroczyście ogłosiła składy. Trwało to bardzo długo, aż w końcu przyszedł czas na parę, która wzbudziła największe emocje. A teraz nasz ostatni duet fortepianowy, powiedziała pani Celina z uśmiechem. Dwie najzdolniejsze pianistki naszej szkoły zagrają razem, Hania i Amelka. Nagle radosny gwar zamienił się w niezręczną ciszę. Hania i Amelka spojrzały na siebie z niedowierzaniem. To jakiś żart? Szepnęła Amelka. Nie, odpowiedziała pani Celina, która usłyszała tę wątpliwość. Wspólnie zagracie piękną sonatę na cztery ręce. Macie miesiąc na przygotowania. Powodzenia. Po lekcjach obie pianistki zostały zaproszone do gabinetu dyrektorki. Pani Celina przemówiła do nich łagodnym głosem.
Wiem, że nie jesteście najlepszymi koleżankami, ale to nie przeszkadza w tworzeniu pięknej muzyki. Myślę, że wasza współpraca może przynieść dobre efekty. Zaufajcie mi. Hania i Amelka były zbyt zaskoczone, by zaprotestować. Po wyjściu z gabinetu spojrzały na siebie niechętnie, choć wiedziały, że muszą jakoś wybrnąć z tej sytuacji. Nie wiedziały, jak ze sobą rozmawiać, ale udało im się umówić na pierwszą próbę za kilka dni. W ten sposób spotkały się w sali numer pięć i bez słowa zasiadły do fortepianu. Zacznijmy próbę, powiedziała trochę sztywno Hania. Dobrze, tylko nie mów mi, co mam robić, okej? Odpowiedziała Amelka. Pierwsze dźwięki zabrzmiały niepewnie. Hania narzuciła zbyt szybkie tempo, a Amelka wyobrażała sobie ten fragment bardziej lirycznie. Całość zakończyła się wzajemną kłótnią o to, kto ma rację. Dziewczynki wyszły z sali obrażone na siebie jeszcze bardziej niż wcześniej, ale wiedziały, że nie uda im się wywinąć od wspólnej gry. Amelka pierwsza zrozumiała, że bez wzajemnej współpracy ich występ zakończy się spektakularną porażką. Następnego dnia Hania pojawiła się na próbie przed czasem i z zaskoczeniem zauważyła, że Amelka jest już w sali. Cześć, długo czekasz? Zapytała Hania. Nie, przed chwilą przyszłam. Fajnie, że jesteś. Możemy zacząć wcześniej. Hania odpowiedziała skinieniem głowy. Dziewczynki ułożyły nuty na pulpicie i już miały zaczynać, kiedy nagle Amelka postanowiła coś powiedzieć. Słuchaj, Haniu, wczoraj miałaś rację z tym tempem. To żywiołowy fragment i powinien być zagrany szybko. Spróbuję się do ciebie dopasować. Hania była zdumiona słowami koleżanki. Nie spodziewała się, że Amelka z taką łatwością przyzna się do błędu. Wywarło to na niej bardzo pozytywne wrażenie. Potem dziewczynki kiwnęły do siebie głowami na znak, że są gotowe do gry. Poszło im dużo lepiej niż ostatnio. Nie były jeszcze idealnie zgrane, ale obie poczuły różnicę. Wszystko zaczęło układać im się pod palcami. Gdy jedna robiła pauzę, druga wyczuwała ją w powietrzu. Kiedy Hania brawurowo wykonała trudny pasaż, Amelka uśmiechnęła się do niej szeroko. Wow, masz super szybkie palce. Dzięki. Wczoraj ćwiczyłam tylko ten fragment. Chyba było warto. Dziewczynki wybuchnęły śmiechem. Później zrobiły sobie krótką przerwę. Usiadły przy stoliku i wyciągnęły z plecaków lemoniadę, ciasteczka i drożdżówki. Zajadały wspólnie smakołyki i po raz pierwszy rozmawiały ze sobą normalnie, bez negatywnych emocji. Okazało się, że mają tyle wspólnych tematów, że ciężko było im wrócić do fortepianu. Nagle Hania spoważniała i powiedziała: Zawsze myślałam, że mnie nie lubisz. Hania pokręciła głową i westchnęła. Bo myślałam, że ty mnie nie lubisz.
Jak to wszystko się zaczęło? Zapytała Amelka. Hania wzruszyła ramionami. Pamiętasz ten pierwszy konkurs? Wtedy, kiedy ja wygrałam, a ty byłaś druga? No jasne, jak mogłabym zapomnieć? Później słyszałam, jak mówisz dziewczynom, że moja gra jest nudna i bezbarwna. Amelka otworzyła szeroko oczy. Co? Naprawdę tak powiedziałam? Tak, potwierdziła Hania. Pewnie byłam zawiedziona swoją przegraną i dlatego wygadywałam takie głupoty. Tak naprawdę uważam, że grasz świetnie. Hania zarumieniła się i dodała. Ty też jesteś niesamowita. Twoje interpretacje chwytają za serce. Tego dnia dziewczynki już nie wróciły do fortepianu. Uznały, że lepiej poświęcić ten czas na szczerą rozmowę i wyjaśnienie sobie wszystkich nieporozumień. Tak też się stało. Rozmawiały ze sobą bardzo długo, przekonując się, że mają ze sobą wiele wspólnego. Od tamtej próby wszystko się zmieniło. Codzienne ćwiczenia zaczęły sprawiać im radość. Wymyślały własne sposoby na zapamiętywanie trudnych momentów oraz tworzyły śmieszne nazwy dla niektórych fragmentów utworu. Szybkie takty na początku były więc galopką z końskimi kopytami. A smutny, dramatyczny moment został nazwany płaczem niesfornej Krystynki. Z każdą kolejną próbą ich muzyka stawała się coraz bardziej spójna. Pani Celina, słysząc ich próbę przez uchylone drzwi, zamknęła oczy i uśmiechnęła się. Wiedziałam, że tak będzie, szepnęła sama do siebie. Ostatnia próba przed koncertem była dla dziewczynek wzruszającym momentem. Obie cieszyły się, że dobrano je ze sobą, mimo że na początku wydawało się to niedorzeczne. Kiedy grały, dźwięki tańczyły po sali jak liście na wietrze. A w tych dźwiękach, gdzieś pomiędzy akordami, słychać było coś zupełnie nowego. Przyjaźń. Nadszedł wielki dzień koncertu. W szkole muzycznej panował gwar, jakiego jeszcze nie było. W auli zgromadziło się mnóstwo ludzi. Rodzice, dziadkowie, nauczyciele, absolwenci i sąsiedzi. Sala wypełniła się po brzegi, a przy ścianach dostawiano dodatkowe krzesła. Za kulisami Hania i Amelka czekały na swój występ w eleganckich granatowych sukienkach. Nie odstępowały się nawet na krok i cały czas żartowały, żeby odgonić tremę. Gotowa? Zapytała Amelka, spoglądając na Hanię. Tak, ale tylko z tobą, odpowiedziała Hania. Myślisz, że dobrze nam pójdzie? Myślę, że zagramy najlepiej, jak potrafimy i pokażemy kawał dobrej muzyki.
Kiedy pani Celina zapowiedziała ich występ, w sali zapanowała idealna cisza, tak jakby wszyscy wstrzymali oddech. Dziewczynki wyszły na scenę. Szły równo i spokojnie, trzymając się za ręce. Usiadły przy fortepianie, spojrzały sobie w oczy i kiwnęły głowami. Pierwsze dźwięki popłynęły perliście i lekko. Publiczność już wiedziała, że ten występ będzie wyjątkowy. Dziewczynki pięknie budowały frazy, pokazując cały wachlarz możliwości fortepianu. Grały precyzyjnie i dokładnie, a przy tym bardzo emocjonalnie. Każda z dziewcząt dodała do wykonania coś od siebie, co razem składało się na wyjątkowy popis. Amelka i Hania wsłuchiwały się w swoje partie, podążały za sobą, jednocześnie prowadząc własną opowieść. To była przepiękna muzyczna rozmowa dwóch utalentowanych artystek. Kiedy wybrzmiała ostatnia nuta, publiczność przez moment siedziała w milczeniu. Cisza była niezwykle wymowna, lecz nie trwała długo. Nagle gwałtowna burza oklasków wypełniła całą aulę. Hania była wzruszona, podobnie jak Amelka. Obie wstały od fortepianu. Chwyciły się za ręce i ukłoniły się nisko. Były duetem, którego nie chciały, a jednak okazał się najlepszą przygodą w ich życiu. Po występie podeszła do nich rozpromieniona pani Celina. Jestem z was taka dumna, zawołała. Tym występem pokazałyście siłę muzyki. Tego wieczoru, kiedy sala już opustoszała, pianistki usiadły razem na ławce przed szkołą. Cieszę się, że zagrałyśmy razem, wyszeptała Amelka. Ja też i mam nadzieję, że to nie był nasz ostatni duet, odpowiedziała Hania. Zróbmy z tego naszą tradycję, zaśmiała się Amelka. Umowa została zawarta i potwierdzona uściskiem dłoni. I tak zaczęła się nowa historia. Historia dwóch dziewczynek, które dzięki muzyce zyskały przyjaźń na lata.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.